Hejka wszystkim, tutaj ekipa Akcja, czyli jakby Wika z ekipy Akcji i w dzisiejszym odcinku wam jakby powiem o jaki teraz będzie rodzaj filmików. Nie zamykam ekipy, ale po prostu taki będzie rodzaj teraz odcinków, więc przechodźmy do odcinka. Zwykle to były takie normalne odcinki, takie śmieszne lub jakieś tam, ale tak to teraz postaram się robić je, no właśnie jakby na inny temat. Chcecie, to mogę zrobić, znaczy zrobiłam już coś jak ekipa na kwarantannie. Właściwie większość już tak powiedziała. Ten, tylko to jest ekipa na, nie przypominam. To była chyba ekipa VS kwarantanna. Boże, nie mogę tego znaleźć. Czemu ja na to wchodzę? O, ekipa VS kwarantanna, nie poznałam tej miniatury. Więc wiecie, że ja już zrobiłam takie coś, ale kiedyś to mogę zrobić nie ekipa VS kwarantanna, tylko ekipa na kwarantannie. Mogę też zrobić lekcję online, jeśli oczywiście wam się taka seria może spodobać. Mimo tego, że teraz są te lekcje online itp. No, a więc to jest taki krótki filmik, takie krótkie info. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No, po co wam się ma wiadomość podobać, więc jeśli wam się troszeczkę spodoba, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli dotrwałeś do tego odcinka, do jakby części tego odcinka, napisz lekcję online. No i widzimy się w kolejnym odcinku, który być może będzie jeszcze dzisiaj z Gacha Club. Pa!